P T G?
P T G. Dla mnie P T G jest w zasadzie domem.
To jest na pewno miejsce, w którym spędziłem większość swojego życia,
Tak jak ludzie chodzą w niedzielę do kościoła, ja tu chodzę się wychillować przynajmniej raz w tygodniu.
na którym się wychowałem, poznałem mnóstwo swoich przyjaciół.
P T G jest dla mnie moją mekką, jest to moje miejsce, po prostu mój drugi dom.
Moi ludzie, mnóstwo wspomnień, to jest, to jest dom.
Są miejsca, które powstały po to, aby upamiętnić pewną historię, ale z czasem zaczynają pisać swoją własną. Ja jestem Oskar i przyjechałem dzisiaj pierwszy raz w swoim życiu na P T G, czyli Pomnik Trudu Górniczego, aby przybliżyć Wam historię wyjątkową na skalę naszego kraju tego niezwykłego miejsca. W sercu Katowic wzniesiono ten oto pomnik trudu górniczego, który miał upamiętniać ciężką pracę górników wydobywających czarne złoto Śląska. Dla wielu ludzi w tamtych czasach był to po prostu solidny kawałek przemysłowej architektury, a dla innych miejscem, które wyznaczyła kierunek dla nowych pokoleń.
Pierwsza tu jeździła ekipa z pobliskiego e, osiedla Paderewskiego. Początkowo to nie, nie mówiło się, że, że, że to jest P T G. Na początku mówiło się potocznie Paderewa. Pomnik powstał pod koniec zeszłego ustroju. Tu miały być e, obchody e, Barbórki, no ale zmienił się ustrój i do tego nie doszło i, i jakby skejci przejęli błyskawicznie to miejsce.
Jak zacząłem jeździć na deskorolce e, jeszcze e, u siebie na osiedlu, no to już o P T G krążyły legendy od starszych chłopaków z osiedla.
Z tego, co ja chyba pamiętam dobrze, ja jestem drugą falą deskorolkowców w Polsce po przemianach politycznych z lat tam powiedzmy pod koniec lat osiemdziesiątych, jak y, żelazna kurtyna się po prostu, wiesz co, obaliła. W dziewięćdziesiątym siódmym roku pierwszy raz mój tata zawiózł mnie na pomnik, bo gdzieś się od kogoś tam dowiedziałem, że jest pomnik, że jest pomnik na Dolinie Trzech Stawów, więc tata mój mnie tam zawiózł. Pamiętam, to był chyba wrzesień dziewięćdziesiątego siódmego roku, czy jakoś chyba tak. Ja po prostu oszalałem. Tam było tylu skate'ów, że ja w życiu tylu ludzi nie widziałem na desce.
Na początku były to wyjazdy kolegami, rodzicami, bo jeszcze byłem za młody, żeby sam podróżować tutaj. Tak na dobre zacząłem przyjeżdżać tutaj w wieku chyba czternastu lat, coś takiego.
Od początku jak tu przyjeżdżałem, to był spokój pod względem jakichś służb. Jesteśmy tak trochę poza miastem, przy terenach zielonych, więc tutaj nikomu nie przeszkadzaliśmy. Ale przez to, że jesteśmy na uboczu, a przychodzili tu skejci ze swoimi deskami, nowymi butami, no to lata temu były tu różne, różne dziwne akcje, więc to raczej był, był taki streetowy klimat niż klimat z policją. No ja też się tu z jednym telefonem rozstałem.
No ale my nie mieliśmy łatwo. Ja pamiętam, jak były, jak, jak pierwsze skate shopy zaczęły się otwierać w Katowicach, to żeby przejść w ogóle do takiego skate shopu przez centrum Katowic, to trzeba było uważać na każdą bramę. Osobiście chyba raz tylko przeżyłem coś takiego, że musieliśmy spieprzać gdzieś w krzaki, rozumiesz, jak, jak ekipa kibiców po prostu wpadła. Sporo chłopaków, którzy jeździła w tamtego czasu, mieszkało na osiedlu Paderewskiego, więc oni znali tych lokalnych, naszych rówieśników, kibiców.
Jakby z osiedla, że chłopaki wiedzieli, że wiesz, jak my tu jeździmy, to my jesteśmy po prostu nietykalni i no i po prostu możemy sobie jeździć. Ale to byli kibice z Paderewy. Niejednokrotnie wjazdy na pomnik robili kibice z Giszowca na przykład.
Jak ja już jeździłem, to nie było na pewno jakichś krzywych akcji, że skinheadzi wyganiali. Wcześniej wiem, że, że zdarzały się takie akcje. No ale pamiętam jeszcze na przykład opcję taką, że, że jeden z ziomeczków skakał z pomnika z cokołu, no i przyjechała tam straż miejska czy policja i tam jakieś pięćdziesiąt złotych mandatu dostał za to, bo po cokole niby nie można było jeździć, po pomniku gdzieś to było dopuszczalne, no były takie faski.
Wtedy to było jeszcze, że tak można powiedzieć, szczególnie pod koniec lat dziewięćdziesiątych, bardzo dziewicze. Więc wtedy, wiesz, oglądało się rzeczy na V H S-kach, więc nie było czegoś takiego, nie było magazynów deskorolkowych, wiesz, nie było tak, nie było tego tak dostępne. Więc jak dostałeś się do magazynu deskorolkowego, gdzieś tam info na przykład, ja miałem pierwsze swoje zdjęcie deskorolkowe z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, Backside Tailslide, jeszcze na starym pomniku na murku pod Cokołem, to człowieku, jak, jak, jak chłopaki z pomnika się dowiedzieli, że ja dostałem się do magazynu deskorolkowego, to była taka wrzawa na pomniku, że to jest szok. Gdzie ja chłopak z Sosnowca, wiesz o co chodzi. Ja bardzo miło wspominam, wiesz, rozbieranie tych płyt z pomnika, montowanie jakichś manuali, ja tam naprawdę tyle pracy, nie tylko ja, bo mnóstwo osób, tyle pracy w to włożyło, osoby, które wtedy jeździły, myśmy zrywali te płyty, wiesz, grupą żeśmy przenosili te płyty, żeby manuala zrobić. Robiliśmy jakieś rurki, wiesz co, kuliśmy dziury, wiesz co, w, w granicie, żeby rurkę tam w, w, po prostu zabetonować. Z tym pomnikiem to jest tak, że on rzeczywiście został wybudowany na uboczu. Nikt tego nie przypuszczał tam pod koniec lat dziewięćdziesiątych, że Dolina Trzech Stawów stanie się pięknym miejscem dla ludzi do spędzania aktywnie czasu. Wiesz, przed przemianami, ja pamiętam na początku lat dwutysięcznych, jak zaczęli do nas ludzie z zagranicy przyjeżdżać, um, bo przyjechała ekipa ze Stanów Zjednoczonych w pierwszym ra-, za pierwszym razem, w, pierwszy, w dwa tysiące pierwszym roku e, z fotografem ze Slapa, Joe Brokowiczem. Oni zrobili artykuł o, o Polsce. Wtedy jak ludzie dowiedzieli się, że w Polsce, wiesz, są takie miejsca do jazdy, to wiele osób ze Stanów Zjednoczonych między innymi, czy z Europy zaczęło odwiedzać Polskę, między innymi Katowice, by pojeździć właśnie na takim miejscu, że masz idealną nawierzchnię, masz przeszkody, bo masz przeszkody i nikt cię nie goni. To był dwa tysiące pierwszy rok, ja pamiętam wtedy Stefan Janowski, to byli ludzie, którzy byli polskie, mieli polskie korzenie. Krystian Switak, Stefan Janowski, e, Joe Brook, ale on był akurat fotografem, Antony Claraval, który jest kamerzystą, Aaron Saski, dobrze, Aaron Saski Ed Selego, tam była, nie wiem, dziesiątka tych osób. Był pierwsze takie odwiedziny, takie prawdziwe, można powiedzieć, prosów z Ameryki w dwa tysiące pierwszym.
Ekipa z pomnika wtedy tu walczyła, walczyła i miał powstać bodajże hotel. Ten taki plan się pojawił w dwa tysiące siódmym roku. Dostali taką, taką poradę, żeby na każde spotkanie z radnymi zabierać kogoś choćby z lokalnej prasy.
Była walka, wiadomo, było w telewizji, jakiś taki nawet jest półgodzinny Materiał był. Przez jakieś dwa lata, mi się wydaje, bo to były, pamiętam, dwa dni deskorolki były takie, że dookoła pomnika były takie kontenery rozstawione, gdzie, gdzie mieli, nie wiem, pizole mieli po prostu tam jakieś narzędzia. No i widać było, że ten pomnik się zmienia, nie? Że, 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 że coś tu się będzie, że coś tu się będzie działo.
Nie myślałem, czy to jest temat, który wygramy, czy przegramy. Starsza ekipa zaangażowała się w walkę, czyli petycje, zbierali podpisy. Ja oczywiście też się zaangażowałem. Chodziłem na przerwach, zbierałem podpisy, no też się zaangażowałem w tą walkę.
No, powiem ci tak, jak ja, ja osobiście jak się dowiedziałem o tym, że pomnik ma być zniszczony, to ja byłem w ogóle człowieku zdruzgotany. Ja nie wiedziałem, czy to jest prawda, czy to jest żart. Wiesz, jak każdy po prostu z osób, który jeździła i jeździ do tej pory. I postanowiliśmy nie oddać tego miejsca. Proszę ciebie, chodziliśmy na spotkania z władzami miasta Katowic w eskorcie mediów, radia, telewizji, gazet. Więc oni zawsze inaczej też po prostu będą rozmawiali z takimi dzieciakami, które przyjdą gdzieś, wiesz, w, w eskorcie jakichś mediów, tak? No bo to, co zostanie powiedziane, zostanie opublikowane. Walka chyba trwała, nie pamiętam, sześć lat może chyba? Lewo, prawo, lewo, prawo. Aż w końcu udało się tak, że nam prezydent miasta Katowic yy, zezwolił na modernizację tego miejsca z naszym planem i to miejsce powstało takie, jakie jest. Co ja, jak powiem ci, jak przyjeżdżam do Polski zawsze na pomnik, to czuję się jak dziecko za każdym razem, jak mnie za pierwszym razem tata przywiózł na pomnik, czuję się za każdym razem, jak tam jadę po sporej przerwie, jak odwiedzam Polskę.
Ludzie byli bardzo przychylni do tego, ci, którzy oddawali e, podpisy pod petycją, no bo pomnik się wpisał w tą, w tą rekreacyjną krainę, którą mamy tu dookoła, w Dolinę Trzech Stawów, więc nikt chyba nie chciał tego tracić. Dzięki temu tych podpisów udało się zebrać naprawdę sporo.
No i fajnie, że udało się zachować to miejsce, a nawet rozbudować je do takich rozmiarów.
Gdy się to stało, gdy pomnik został otwarty, tak naprawdę część ludzi, która jeździła na starym pomniku, wydaje mi się, że trochę też przestała jeździć, że dla nich ten pomnik już nie był tym samym spotem, ale za to powstała nowa generacja.
I, i chyba najlepszym, najlepszym jakby odczuciem, które mam, jak przyjeżdżam na pomnik, widząc dzieciaków, małe dzieci czy rodziny z dziećmi, które przychodzą jeździć na tym miejscu, że te dzieciaki mogą się rozwijać, ponieważ my jak dorastaliśmy, nie mieliśmy czegoś takiego.
Więcej ludzi zaczęło przychodzić, no później pojawił się skate shop, ze skate shopem pojawiła się szkółka, no i to, że to jest oficjalne, na pewno dobrze działa na rodziców od dzieciaków, którzy, którzy te dzieciaki tu przyprowadzają do szkółki.
Niektórzy starzy skejci, którzy jeździli tylko na pomniku i dzień w dzień ich widziałem, jednak mieli tak trochę, że kurde, jest fajnie, ale było takie boom na pomnik, było tyle ludzi na pomniku, że te pierwsze, ja myślę, że pierwsze pół roku było w ogóle takie Że wow, było naprawdę za dużo ludzi.
Mocno wpłynęło to na poczucie takiej wartości, to, że skejci e, mają głos.
Teraz możesz na pomniku siedzieć dwadzieścia cztery godziny na dobę, jak masz dwanaście lat, nikt ci nic nie zrobi.
Moje pierwsze wrażenie na temat P T G? Spot kompletne. Jest to w zasadzie wszystko. Od niesamowitej ilości kamienia, tak dużej, której nie widziałem od czasu, kiedy ostatni raz jeździłem na Magbie w Barcelonie, przez naprawdę mega otwartych, zajawkowych ludzi, którzy przywitali mnie tu naprawdę z otwartym sercem i byli bardzo chętni do pomocy w nagrywaniu tego wszystkiego, tego całego materiału. Świetne otoczenie, świetna atmosfera. To wszystko, o czym mówili Halak, Łazik i Golan, to jest właśnie efekt tej pasji i przyjaźni, która przekuwa się w coraz to bardziej ambitne i poważne projekty.
Kiedyś z Golanem się spotkaliśmy, po prostu rozmawialiśmy o jakichś tutaj działaniach tutaj u nas na scenie katowickiej, śląskiej. Golan powiedział wtedy, hmm, może załóżmy stowarzyszenie właśnie.
Pamiętam, jak je zakładaliśmy i tam te papiery uzupełnialiśmy, tam jeszcze przychodziły zwrotki jakieś i
To był taki czas, że dużo stowarzyszeń w Polsce po, powstało. Nad nazwą się za bardzo nie zastanawialiśmy. W ciągu minuty wymyśliliśmy, że to będzie się nazywać Skate P T G i tak, tak zostało.
trochę nie ma innej opcji tak naprawdę w Polsce jakby pozyskiwać hajs od miasta, nie posiadając stowarzyszenia.
Założyliśmy stowarzyszenie w dwa tysiące siedemnastym roku. To i zawsze nam zależało na, na rozwijaniu deskorolki tutaj na Śląsku, w Polsce. Cały czas y, są jakieś nowe pomysły, jakieś działania.
Kurde, to też nie jest nie wiadomo co mieć stowarzyszenie, bo założyć stowarzyszenie to nie jest jakiś wielki problem. Robić coś z tym stowarzyszeniem to jest problem i działać. Halak tak naprawdę zarządza zajebiście tym stowarzyszeniem, także mimo że jest to stowarzyszenie, to jednak gdy tam słyszymy Skate P T G, no to jednak jesteśmy z tego dumni i, i chcemy to robić.
Jak już mówimy o Stowarzyszeniu Skate P T G, to chciałbym Was tylko uprzejmie poprosić i wspomnieć Wam o tym, że stowarzyszenie możecie wspierać dotacjami albo na przykład przekazując jeden i pół procent podatku na rzecz stowarzyszenia i jego działalności. Dodatkowo chłopaki często robią jakiś merch albo produkują gadżety, z których profit idzie tak naprawdę w stu procentach na to, aby budować deskorolkę w Katowicach i nie tylko. Więc jeżeli chcecie zrobić coś dobrego dla deskorolki w Polsce, to przekażcie te pieniądze w dobre ręce i na pewno będzie im miło, bo gdyby nie oni, to tego materiału dzisiaj by nie było. Jak już wiecie, dzięki pomnikowi powstało Stowarzyszenie Skate P T G, które jest dowodem, że społeczność, jeżeli jest zaangażowana, może zdziałać naprawdę wiele. I właśnie znajdujemy się w miejscu, które jest takim trochę dzieckiem pomnika, czyli w Skating Parku.
Skating Park tworzę z Pawłem Komosą. Paweł to jest właśnie też taka osoba, która od samego praktycznie początku jeździła na pomniku, tyle że na rolkach. To, to Paweł, jak ja jeszcze byłem małolatem, stworzył taki skatepark kryty gdzieś w Katowicach, tu na sali gimnastycznej. I później zrobił projekt w, w, w kapeluszu. No i tam zacząłem z Pawciem współpracować. No to to było na pewno przeszło dziesięć lat temu. I wtedy był taki moment przełomowy, kiedy my otworzyliśmy Skating Park w Parku Chorzowskim również, na takiej ogromnej hali, cztery tysiące metrów kwadratowych. To było naprawdę ogromne, idealny flat, ale hali już nie ma. No i przenieśliśmy się tutaj na S I P a, na tak naprawdę na przeczekanie, na jeden rok, żeby znaleźć coś innego. No ale miejsce okazało się tak zajebiste i w centrum Katowic i, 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 no i teraz trochę już sobie nie wyobrażam życia bez S I P a w, w, na Ceglanej. To nie jest biznes, którego wyciągasz, wiesz, kupę hajsu i jest spoko. No wiadomo, w zimę gdzieś tam, gdzieś nam się to wszystko zwraca, ale staramy się właśnie imprezkami, tu ktoś wynajmie skatepark na jakiś teledysk i gdzieś to nam się wtedy...
To jest niesamowite, jak bardzo wszystko ma w sobie ten spot. Tak naprawdę jeżeli chodzi o street, można się tutaj nauczyć wszystkiego od podstaw, aż do naprawdę trudnych numerów na wymagających przeszkodach. Na pewno trzeba się przyzwyczaić do tego, że jest tu jednak mega ślisko i wszystko jest okropnie wyślizgane. I jak przychodzicie tutaj na sesję przyzwyczajeni do normalnych, zwykłych skateparków, to na pewno będziecie na początku trochę walczyć, ale spot jest totalnie zajawkowy, jest miejscem, które przynajmniej raz trzeba w życiu odwiedzić i żałuję, że zrobiłem to pierwszy raz tak późno.
Pomnik skupia całą scenę, jednoczy scenę nie tylko z Katowic, ale jakby no z całej, z całej metropolii, z całego Górnego Śląska.
No w stu procentach byłaby inna, na pewno, bo to miejsce na pewno jest, które, które łączy ludzi. A bez niego to nie byłoby miejsca takiego spotkań, ludzie by byli tacy bardziej rozproszeni i tworzyli mniejsze grupki.
Dzięki niemu no, mamy taką scenę, jaką mamy. Jest Golan, który prowadzi skate shop. E, dzięki temu powstał też kryty skatepark. No i, i, i dużo się dzieje, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Ten pomnik ma dobre i złe strony tak naprawdę, bo, bo daje nam miejscówkę, na której, kurde, w każdym momencie możesz przyjść, pojeździć yy, i, i czuć się jakby dobrze i, i sobie nawet nie jeździć, ale pochillować.
Ale pomnik też rozleniwia i, i to jest druga strona, że nam tu jest aż za dobrze. To no czasami, czasami jesteśmy leniuszkami i musimy się motywować, żeby wyjść na street.
Mniej się jeździ u nas na streetie, czy, czy, czy mniej się szuka jakichś nowych e, miejsc.
My się tu mamy jak pączki w maśle i czasami powoduje to, że jest taka pomnikowa zamułka.
Także gdyby pomnika nie było, a był też taki okres, gdy była przebudowa, no część ludzi przestała jeździć, a część e, też się dobrze bawiła, bo więcej eksplorowała, nie?
Nie dziwię się, że chłopaki mówią, że ich to rozleniwia, bo gdybym miał takie miejsce w swoim mieście, to też bym przychodził tutaj praktycznie codziennie. Ale z drugiej strony jest to ogromne błogosławieństwo, bo progres, który można tutaj zrobić, przyjaźnie, które można tutaj zawiązać, na pewno przekładają się na całą resztę naszego deskorolkowego życia.
Jakie jest twoje najfajniejsze osobiste wspomnienie z pomnikiem?
Raz to mnie zastrzeliłeś, powiem ci, że... <laughs>
Uuu. Ojej.
<laughs>
Ciężko mi jest odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ
Jest tego całe mnóstwo. Aż się łezka wokół zakręciła, no.
za dużo takich yy, fajnych momentów, które zapadły mi w pamięć.
Ćwierćwiecze wspomnień.
Mi się wydaje, że rodzina, wiesz? Bo ci ludzie, którzy tam jeździli, e, my naprawdę byliśmy zżyci ze sobą. Wiesz, różne charaktery, jedna deskorolka, jedna pasja.
Na pewno noce na <laughs> pomniku.
No najmocniejszym chyba taką rzeczą, no to, to, to były też te gdzieś tam pierwsze dwie na pewno edycje King of the Śląsk.
Finały King of the Śląsk.
Po prostu imprezka na, na, na pomniku, tyle skate'a i, i olimpiada, wiesz, rzut hulajnogą w dal, sztafeta, gdzie tam z racami chłopaki jeździli.
To <laughs> były niesamowite, e, niesamowite akcje.
Może nie deskorolkowe, ale, ale może właśnie deskorolkowe.
Nie umiem wybrać jednego.
Ja nie wybiorę jednego, to jest nie do zrobienia, <laughs> absolutnie jest nie do zrobienia.
Dla mnie P T G to jest definicja tego, o co chodzi w deskorolce i dzień spędzony tutaj oraz historie opowiedziane przez osoby, które tutaj jeżdżą na co dzień i które spędziły tutaj większość swojego życia, pokazują, że deskorolka to nie tylko spoty, to nie tylko triki, to nie tylko przeszkody, ale to są historie, wspomnienia, przyjaźnie, relacje i emocje, które zostają nam na całe życie. I to jest piękno tej zajawy, które powinniśmy dalej kultywować.